Laptop do gier. Dość mocna specyfikacja. R T X trzy zero pięć zero. W środku ładne tutaj rozmieszczenie, to opakowanie jest zacne, można byłoby powiedzieć. Dobrze rozwiązane. O, to jest dobre słowo. Urządzenie nie jest zbyt ciężkie. W środku mamy zasilacz, jak i no, jakieś tam papierki, prawda? Chłodzenie z tyłu, chłodzenie z boku, zasilanie. U S B trzy zero, U S B dwa zero. Z przodu nie ma nic. I znowu mamy słuchawki trzy zero, Thunderbolt i H D M I, czyli U S B C też możemy sobie ekran. Zobaczcie, jak to chłodzenie, ale to jest fajnie rozwiązane. Bardzo fajnie, bo to dużo chłodzenia daje. Jednak powietrze, tu przepływ powietrza, od dołu idzie zimne, także, e, chłodzi. Spoko, no pewnie nie jest tak mocny od dołu, jak, jak uderzysz, to pewnie dziurę zrobisz, ale no to, to laptopami się nie uderza, prawda? No, zobaczmy, jak szybko się włącza, a przycisk jest na klawiaturze.
Tak wygląda zasilacz, który no nie jest jakiś strasznie duży.
Szybko.
W, w porządku moim zdaniem, w porządku. Aktualizacja. Dobra, przetestujemy ekran. Start.
Czarny, biały, czerwony, ładny, zielony i niebieski. Nierówności, pięćdziesiąt, tutaj nierówności, kolor jest gradient. Tak, to do widzenia, również w porządku. No i co? Ale ale przycina.
Wbudowany N V M E drive, jeden gigabajtowy. No, szału nie ma, jest w porządku. Ale szału nie ma. No dwa, no to to nie jest zbyt dużo w dzisiejszych czasach. Pięć to ja rozumiem, ale dwa. Czy jest głośny? Nie. Spoko. Zobacz, przyciskam. On jest zamulony. Ja otworzyłem parę okien. To, to nie jest dużo okien, to jest nowy laptop, no, nówka sztuka. Patrz, patrz co tu się dzieje.
Ściągamy aktualizację w tle i zobaczcie, jak on potrafi nam tutaj przyciąć. Ok. Przycina. Popatrz, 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 popatrz. No i co to jest? Ja ściągam tylko aktualizację w tle. Nawet jeśli ta aktualizacja by się instalowała, to on nie powinien tak w przeglądarce się zamulać. Ale głośniki są na fulla, są ok, szału nie ma, ale no nie no. Gdzie żeby się tak komputer za cztery tysiące złotych zamulał? Co to jest? Halo, halo. Patrz, patrz na, na tą przeglądarkę.
Zamulacz. No dobra, zaj... O! Stoi. R T X trzy zero pięć zero. No ale na trzy zero pięć zero to dość cicho yy, chodzi. Konkluzja? Czy kupiłbym sobie takiego laptopa? Bo to nie mój. Nie wiem. Za mało czasu <laughs> spędziłem, ale pierwsze wrażenia ze względu na ten multitasking nie były zbytnio oszałamiające. Jednak ja sobie lubię otworzyć wiele okienek i to ma działać, a nie szmyrać. Aczkolwiek jak gamingowy, bo jest to taki duży laptop niby, niby gamingowy, to ciężki nie jest. Dmucha. No, miałem tylko chwilkę, więc tylko chwilkę. Pozdrawiam. Pozdrawiam.